Dzień dobry, cześć, witajcie! Mamy... Kurczę, nie wiem, który dzisiaj mamy. Chyba 7 luty. 5? Sobota, 5 luty.
Niedziela.
Ojejku, niedziela, widzicie. Jednak w zimnie nie myśli się najlepiej. A może wczorajszy wieczór był taki dobry? Słuchajcie, ponoć jest gdzieś śnieżny potwór, ale nie wiadomo gdzie. To ja wam tu pokażę, jak nam tutaj ładnie porobiło. Nie było śniegu, nie było śniegu. Jak huknęło, tak meterek.
Normalnie Narnia.
No. <laughs> Będziemy się... Mróz też jest całkiem fajny, powiem wam. Pod 8 stopieńków. No to co? To jedziemy! Patrzcie się, jak tu się przebijamy. No i teraz jeszcze walka. <laughs> Jak taborecik. O! O! Dobra, idziemy spłukać ten brudny śnieg. No i mamy to za sobą.
Dobry. Jest ciepło, potwierdzam.
<laughs>
A ja nie. Wcale mnie nie mrozi.
Pięknie jest.
My mother.
Thunder I would ride, flying it to yours, sailing the shore.
Jest po prostu pięknie.
Stand up on the prow, trouble go out, steady
Dobrej niedzieli. 5 luty, godzina 7 parę minut. Trzeba się zrehabilitować od tego wejścia. Minus 8 stopni, woda 0. I cóż, wszystkiego dobrego. Dużo pozytywnej energii. Pa! Kasia, coś powiesz?
Jest cieplutko i zapraszam w ogóle, bo tu jest taka piękna Narnia.
<laughs> Zapraszamy serdecznie.
Tak.
Pa!